Prośmy teraz Pana Boga w naszej modlitwie o uzdrowienie. O uzdrowienie naszych ciał, ale przede wszystkim naszych dusz. O to, by Bóg wejrzał na nas z miłością, a my byśmy przyjęli to wejrzenie. O to, byśmy dali się prowadzić, byśmy Mu oddali wszystkie nasze cierpienia, wszystkie nasze upadki, wszystkie niepokoje, wszystkie zagrożenia. Panie Jezu, proszę Cię o pełne zdrowie fizyczne, psychiczne, moralne, umysłowe, duchowe. Proszę, aby każda odradzająca się nowa komórka organizmu była idealnie zdrowa, bez zanieczyszczeń i wad, lepsza od pierwowzoru. Aby prawidłowo i harmonijnie wkomponowała się w pracę danego narządu, a narząd w pracę całego organizmu. Aby w naszych organizmach, nas tu obecnych i tych słuchających przez radio, panował ład, porządek, harmonia i współpraca. Aby nie było w organizmie nic złego, szkodliwego, chorego, ani żadnego ducha nieczystego. Panie Jezu, prosimy Cię, rozpuść i usuń wszelkie złogi, zakrzepy, zatory. Zlikwiduj guzy, torbiele, polipy, narośle, zrosty, tętniaki, żylaki, blizny, wszelkie zmiany chorobowe kości i stawów. Oczyść i odtruj mocą Twojej łaski całe nasze organizmy z bakterii chorobotwórczych, wirusów, grzybów, pasożytów, wszelkich szkodliwych substancji zawartych w wodzie, glebie, powietrzu, pokarmach. Panie Jezu, mocą swoją udrożnij tętnice, żyły, drobne naczynia krwionośne w mózgu, płucach, wątrobie, nerkach, sercu, kończynach. Udrożnij wszelkie przewody w całym ciele. Zabezpiecz, Panie Jezu, prawidłowe funkcjonowanie zastawek w całym organizmie. Wyrównaj, Panie Jezu, przeciążenie i niewydolność krążenia, wzmocnij siły odpornościowe naszych organizmów, znieś swoją mocą, Jezu, wszelkie stany zapalne, reakcje alergiczne, zabierz ból i niesprawność każdego rodzaju. Wstrzymaj rozwój chorób, o których jeszcze nie wiadomo, że atakują nasze organizmy. Uzupełnij, Jezu, wszelkie niedobory substancji organicznych, mikroelementów, witamin, hormonów niezbędnych do prawidłowego i zdrowego życia. Proszę Cię, Panie, uzdrów nas ze wszystkiego, z czego Twoim zdaniem powinniśmy być uzdrowieni, byśmy mogli uniknąć wszelkich chorób i zła.
Uzdrawiaj nas, Panie Jezu, od wszelkich nałogów, lęków, fobii, uzależnień, złych nawyków. Mocą Boga Najwyższego niweczę raz na zawsze wszystkie myśli od złego działające na rozum, świadomość, wolną wolę. Wszystkie znane i nieznane przekleństwa pokoleniowe. Wspomaganie się złych duchów na niekorzyść uwolnienia całych rodzin i poszczególnych członków. Podział i niezgodę w rodzinie wywołaną przez duchy i wrogość członków rodziny wobec siebie nawzajem. Pokoleniowe obciążenia nałogowym paleniem papierosów, choroby płuc, oskrzeli, gardła, krtani, niewydolność płucno-oskrzelową, wszelkie choroby wywołane bądź nakładane na skutki obciążeń pokoleniowych i piciem alkoholu, choroby serca, nerek, wątroby, ociążałość umysłową. Zatrzymuję rozprzestrzenianie się i dziedziczenie jakiejkolwiek formy zniewolenia teraz i w przyszłości. Niech Pan was strzeże i błogosławi. Niech was Pan prowadzi właściwymi drogami. Niech Pan rozproszy mroki waszych serc, umysłu i dusz. Niech Pan was prowadzi, abyście wypełnili Jego świętą wolę. Amen.